Wow, jaki szok, taki content. To najlepsze, co spotkało Warhammera od czasu przebudzenia się Guillimana. Osobiście miałem duże nadzieje związane z tą subskrypcją. Znaczy, nie zrozumcie mnie źle, oficjalnie ogarnięcie fluffu, chociażby wiecie, zobaczenie, jak faktycznie wygląda wnętrze okrętu wojennego, no to jest fajne. No i nie, że ja wierzę w te battle raporty, ale niby jednak miało być oficjalnie i w ogóle. A jest dupa, jest po taniości, jest źle i korporacyjnie. Słucham? Co plus? Co to jest 8. Regiment Plus? Po wielu latach oczekiwania w końcu wszystkie wasze Warhammerowe potrzeby zaspokoicie w jednym miejscu. Znana z takich tworów jak Zoka Terroru, najlepszy podcast o Warhammerze w Polsce pod tytułem Zoka Terroru. Więc postaramy się podczas tego podcastu przybliżyć wszystkim nie tyle Warhammera, co może naszą perspektywę, jeśli chodzi o Warhammera, bo domyślam się, większość z naszych widzów jest przynajmniej ogarnięta, jeśli nie ogarnięta bardziej niż my. Ale ogólnie mam nadzieję, że wszystkim będzie się ciekawie słuchać tego, co mamy do powiedzenia. Halo, słuchać mnie?
Doszliśmy do... Zrozumieliśmy chyba.
No, przepraszam, czemu my byliśmy na tym etapie, na tej rozmowie?
Nie mam pojęcia.
Zastanawiam się, dlaczego ten podcast zaczął się od Detroit Become Human, przechodzi przez anime.
O, teraz mogę obalić.
Oraz najlepszego battle raportu dostępnego na kanale 8 Regiment.
Mam kostkę do znoszenia pocisku, jak chcecie. Brak +1 do trafień dla Blade Guardów fajnie brzmi.
Zastanawiam się, czy biec tym.
Ile on kosztuje właściwie?
Nie wiem.
A sprawdzisz?
A co to ważne jest?
Znaczy, nie wiem, bo jestem ciekawy, czy jakbym go zabił, to by mi się zwróciła inwestycja.
Nie ma sensu, żeby biegł.
On kosztuje, proszę ja ciebie.
Prezentuję wam platformę przyszłości. 8 Regiment Plus to nie tylko płatna subskrypcja, dzięki której obejrzycie unikalny i nigdzie niedostępny content. Pytacie, jak możecie zostać subskrybentami tej wspaniałej oferty? Jest to niezwykle proste. Wystarczy, że klikniecie na Wesprzyj, znajdujące się pod tym filmem, i za jedyne 273,95, jeśli wybierzecie roczną subskrypcję, lub za jedyne 27,39, jeśli wybierzecie comiesięczną subskrypcję, możecie dołączyć do ekskluzywnego klubu subskrybentów tego kanału. Pytacie, co dostaniecie, będąc subskrybentami? W każdym miesiącu subskrybenci 8 Regimentu Plus będą mieli prawo do dostępu do unikalnego filmu oraz dostępu do krypty, miejsca, w którym będziecie mogli zobaczyć wszystkie skrypty podcastów słowo w słowo. Pytacie, co właściwie znajduje się wśród tych unikalnych filmów? Dobre pytanie. Możecie się spodziewać, że planujemy przygotować wspaniałe filmy, które zadowolą nawet największego krytyka. Wśród tych wspaniałych filmów znajdziecie takie rzeczy jak dramatyczne rekonstrukcje bitew. I tam byli kultyści, wtedy przyjechała zemsta z piekła i zrobiła pał, pał. Wtedy, a oni poumierali! Wtedy przyleciała Walkiria i zrobiła piu, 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 piu. I jeszcze więcej kultystów złych umarło. Profesjonalny unboxing produktów Games Workshop. Więc dzisiaj otwierać będziemy nowy pojemnik kontrastu Plague Bearers Flesh, rocznik 22, bardzo dobry.
Intensywny smak. Najbardziej obiektywne top 10 ze świata Warhammera. Numer 4! Cato Sicarius! Jedyny Ultramarines bardziej ultramarinesowy niż mistrz zakonu Ultramarinesów jest kapitan drugiej kompanii Ultramarines Cato Sicarius. Oryginalne, surowe i prawdziwe nagrania materiałów. Dawno, dawno temu, w drodze mlecznej... Dawno, dawno temu droga mleczna była... Dawno, dawno temu droga mleczna była miejscem największej wojny w dziejach. Drugą metodą Drugą metodą Audiodramy w wielu językach. I would embrace you, brother, Vulcan confessed. But that was never where you was, Rogal Dorn. Dorn laughed gruffly. Absence is a wise discretion. Vulcan embraced him firmly anyway and felt his affection for his brother return, albeit awkwardly. I wiele innych ekskluzywnych filmów. Złe ustawienie, złe ustawienie. Czy ktoś może coś zrobić? Tak. Tak.
Another one falls.
Jeśli jeszcze nie jesteście przekonani odnośnie najlepszej polskiej płatnej platformy o Warhammerze w Polsce, dziś o 16:39 i tylko przez następne 24 godziny będziecie mogli obejrzeć pierwszy z limitowanych i premiowych filmów zupełnie za darmo. Do usłyszenia już wkrótce. I pamiętajcie, 8 Regiment Plus jest tworzony przez fanów i dla fanów, nie ma w tym ani odrobiny korporacyjnego świństwa i na pewno nie jest to tani skok na kasę i nie wpłynie to na częstotliwość filmów na tym kanale. Jeśli jeszcze.